27 czerwca kończymy rozgrywki Powiatowej Ligi Piłki Nożnej w Wyszkowie. Przed naszymi kamerami Piotr Postek, kapitan zespołu MTS Nexsell. Piotrek, pierwszy sezon w Powiatowej Lidze. Powiatowa Liga wystartowała, my wcześniej graliśmy troszeczkę już w Wyszkowie. Drużyny tu się znały. Was dopiero poznajemy. Dzisiaj no, graliście tak naprawdę o pierwszą wygraną w Powiatowej Lidze. Było blisko, powiedz mi, czego zabrakło.
No, myślę, że zabrakło troszeczkę doświadczenia, tak, ogrania. Myślę, że chłopaki dali z siebie wszystko. No nic, następny sezon zobaczymy, co nam się uda zebrać. Myślę, że jeszcze tutaj coś pokażemy i nie poddajemy się.
Tak, no ta gra była obiecująca, bo tutaj no, nas stworzyliście troszeczkę kłopotów PBS-owi. PBS, on troszeczkę też nas przyzwyczaja do tego, że to dosyć długo wchodzi w ten mecz, konstruuje te akcje, nie wychodzi, nerwów. No i tam na samym koniec gdzieś tam zawsze coś...
Zimnej krwi zabrakło, tak, zimnej krwi, przepraszam się wcinam.
Znaczy, po prostu mieliście wygraną na wyciągnięcie ręki zamiast dobić rywala, który był już tak naprawdę na deskach i w żargonie bokserskim, bo wiem, że chyba jeden z bokserów jest u was w zespole, tak?
Tak, jest. Mamy takiego zawodnika, na którym chcemy oprzeć drużynę w przyszłym sezonie, no i mówię, troszeczkę się wzmocnić, żeby było konkurencja trochę w składzie, tak, żeby ta ławka była szersza, bo nie ukrywam, że zabrakło nam też ławki, tak? Zabrakło ławki i mówię, zimnej krwi przede wszystkim.
Nie, no dzisiaj do zimnej krwi dobicia rywala, a powiedz mi tak, no bo grę w tym sezonie tutaj, no nie czarujmy się i nie oszukujmy, grę prowadził głównie Damian Gałązka, który no jest dobrze nam znany, bo on i w Tłuszczu u nas grał i w Wyszkowie też go znamy.
Tak.
Powiedz mi, jak bardzo to wpływa na drużyny, mając tak doświadczonego, tak dobrego zawodnika?
Nie no, na pewno on podnosi nam poziom z miejsca, tak? Przy nim każdy czuje się pewnie i ta gra wygląda lepiej, tak? On potrafi ustawić drużynę, potrafi ułożyć, ma cenne porady. No i mówię, no podnosi poziom nam z miejsca, tak?
A powiedz mi, skąd pomysł w ogóle na stworzenie ligi? Stworzenie drużyny, przepraszam.
<laughs> Graliśmy rekreacyjnie, grillowo, tak? No i postanowiliśmy spróbować, tak? No, żeby sobie uatrakcyjnić te grania w tygodniu jakimś fajniejszym turniejem. No i spróbujemy, tak jak mówię, no w przyszłym sezonie spróbujemy, zobaczymy, powalczymy. Jakiś cel sobie tam założymy, no i myślę, że się poprawimy, tak?
A jak powiedz mi, podoba ci się ogólnie sama PLPN, tak? Jak gracie pierwszy raz, no wiem, że nie będziecie mieli punktu odniesienia, no nie? Ale tak z swojej perspektywy, co można by było poprawić, no bo na pewno są takie rzeczy, co jest dobrze, czy się podoba, tak? Czy boisko jest okej? Jakbyś mógł to podsumować, mamy ostatnią kolejkę, więc czas na takie rozliczenie.
Liga super, super organizacja, super warunki do gry. Zachęca do dalszego udziału w rozgrywkach, także myślę, że tutaj nie ma nic do zarzucenia. No.
Miło mi to słyszeć, bo nie dogadywaliśmy się wcześniej. <laughs> My to się tak naprawdę pierwszy czy drugi raz widzimy, więc nam miło jest gościć i ja też się cieszę, że wiesz, nowe drużyny powstają i mam nadzieję, że to też tchnie w inne drużyny takiego wiary, że Że nie ma co się bać Wyszkowa i...
Tak. Nie ma co. To jest tylko gra, tak? Bramki są dwie, piłka okrągła, jak to kiedyś ktoś powiedział, tak? Gramy, żeby wygrać, no. Czasami brakuje troszkę szczęścia, tak jak moje doświadczenia. No ale mówię, nie poddajemy się, będziemy grać.
Ale gramy głównie dla zabawy, żeby spędzić trochę tej niedzieli na boisku, na świeżym powietrzu, tak, ze znajomymi, pogadać, porozmawiać.
Tak jest.
Teraz jest ku temu okazja, bo jest euro. To jeszcze tak prywatnie się dopytam, nie ma Polski, więc już nie masz, nie kibicujesz reprezentacji Polski, to powiedz mi, kto euro wygra.
Francja albo Włochy.
Okej, dobra, no to będziemy, ja tutaj...
Taki finał obstawiam. Zobaczymy, komu szczęście będzie bardziej sprzyjać. No ale finał Francja-Włochy.
Aha. No dobra, przed naszymi kamerami Piotr Postek, MTS Nexsell. Debiutant w rozgrywkach, niestety ostatnie miejsce, ale tak jak Piotrek mówi, nie składają broni na jesieni, na pewno tanio skóry nie sprzedadzą.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dzięki.